Brakuje Ci funduszy na wymarzony skład? Chciałbyś zagrać Pele, Ronaldo Nazario czy Rudem Gullitem? W takim razie wbijaj na supercoinsy.pl, najlepsze coinsy w sieci, wiele metod płatności oraz najszybsza dostawa. A teraz podczas Team of the Season z kodem rabatowym Pablo macie aż 10% zniżki. Oprócz tego w najbliższym czasie możecie spodziewać się wielu nowych promocji. Link w opisie, polecam. Siemano, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale FIFA 19 Ultimate Team Road to Glory, odcinek numer 34. Ja oczywiście jestem thepablo, witam was w pierwszym pack openingu Team of the Season na moim kanale, moi drodzy. Kiedy wy widzicie ten odcinek, jest czwartek, ale już jutro w piątek o 19:00, moi drodzy, wystartują Tocy z Premier League, najbardziej wyczekiwane przeze mnie Tocy, moi drodzy. Także jeżeli chcecie więcej pack openingów z Team of the Season i w ogóle więcej odcinków właśnie związanych z Tocami, zostawcie łapeczkę w górę, robimy tak ponad 500, tak zwykle standardowo. Subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, wbijamy 25 tysięcy subskrypcji. I zanim przejdziemy, moi drodzy, do konkretu odcinka, to mam, moi drodzy, taką dla was małą prezentację. Otóż, moi drodzy, jak pewnie wiele osób już zauważyło, ponieważ pisałem o tym posty na karcie społeczności, na grupie, na fanpage'u, na Instagramie również wrzucałem różne posty. Gram w grę Football Team i wraz z moją drużyną jestem w lidze youtuberów. I bardzo chciałem was zaprosić właśnie do mojej drużyny, moi drodzy. Macie linki i w opisie, i w komentarzu przypięte linki z rejestracją i jeżeli właśnie poprzez ten link zarejestrujecie się, dostaniecie 200 punktów energii na start, co jest dosyć bardzo ważne, ponieważ na start możecie sobie od razu fajnie ulepszać postać. Dołączacie również do mojego klubu i rozegrałem już pierwsze spotkanie właśnie w Lidze YouTuberów, niestety porażka 6-1, także jeżeli chcecie pomóc, wesprzeć mój zespół, to dołączacie. Overale 50+, będę przyjmował właśnie do pierwszego zespołu, do drugiego zespołu, tak zwana akademia moja, moi drodzy, też macie linki w opisie do jednego klubu, do drugiego klubu, także niższe overale zapraszam do drugiego klubu. Jak będę widział, że ktoś się fajnie po prostu rozwija w drugim zespole, to automatycznie będę przerzucał do pierwszego, także niższe overale do drugiego klubu, do pierwszego, te wyższe overale bardzo zapraszam. No i ogólnie zapraszam do gierki Football Team, bo naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Także wy ten odcinek widzicie po południu w czwartek o 18 będę grał kolejne spotkanie. No łatwo nie będzie, bo no tutaj inni twórcy mają naprawdę bardzo, bardzo mocne składy, ale zanim przejdziemy do paczek, to wam pokażę, moi drodzy, skład, jakim grałem wy. No właśnie, drugim FUT Champions majowym, chyba tak, drugim FUT Champions majowym, albo pierwszym FUT Champions majowym, już nie pamiętam szczerze, nieważne, ale taką właśnie tą drużyną grałem. I jak widzicie w poprzednim odcinku, no robiliśmy właśnie SBC o Ruda Gullita, o potężną naprawdę kartę i tak ten skład z Rudym Gullitem wyglądał w tym FUT Champions, moi drodzy. Jak widzicie, tak to wyglądało, był jeszcze Eusebio, troszkę sobie tutaj pograł jako wypożyczona karta. Statystyki tej karty wam pokazywałem w poprzednim odcinku, także nie ma potrzeby pokazywać jej po raz drugi w sumie. Później on sobie wszedł tutaj na ławkę Aleksandro.
Tak to w sumie wyglądało, <laughs> moi drodzy. Także ja nie będę przedłużał. Zapraszam was do paczek. Pierwszych Team of the Season były naprawdę fajne trafy. Ciekawie to wszystko wyglądało i ciekawie, mam nadzieję, będzie wyglądać, bo to, co najlepsze, jeśli chodzi o tocy, to tylko jeszcze przed nami. Także ja was zapraszam, nie przedłużam i lecimy. Ok, także na sam start wam pokażę moje player picki, które otwierałem w czwartek, ponieważ na następny dzień dopiero otwierałem paczki z racji, że po prostu wychodziły w piątek o 19 Team of the Season. Więc jak widzicie, tutaj pierwsze player picki na koncie otwierałem moim drugim dodatkowym. Pierwszy Santi Mina 85 czerwony, drugi tutaj wpadł Kabeja 82, także można powiedzieć, że no niezbyt wybitne player picki, no ale tutaj były nagrody za Golda 2 czy Golda 1, już nie pamiętam szczerze, no nie dobijałem tutaj do wyższych rank, także takie player picki, a na moim koncie, moi drodzy, również wam pokażę moje player picki, które otwierałem. Tutaj było troszkę lepiej i chyba tutaj otwierałem za wyższą rangę niż na poprzednim koncie i w pierwszym player picku wypada już lepsza karta, ponieważ wyleciał Benitez 86, także fajna karta pod przepałkę na pewno. I drugi player pick, zaraz sobie go wybierzemy. I właśnie wam się pokazuje na ekranach bardzo fajne karty, bo i Brandt, i Bruno Fernandes. Oczywiście wybrałem Bruno Fernandesa, bo jest to po prostu lepsza karta 89. Teraz was już zapraszam na paczki wymienne, które otwierałem na następny dzień, ponieważ po prostu wychodziły Team of the Season i chciałem sobie zrobić szansę na jakieś totsy. Balon, dla ciebie pierwsza paczka poleci, może ta jedna z gorszych. Balon, proszę bardzo, dla ciebie ci paczka za 35 tysięcy. Czy będzie walkout? Nie ma walkoutu. Jeżeli tu nie trafimy żadnego walkoutu, to szczerze będzie mi trochę smutno. Dobra, są tam ekrany, Francja i jest to Karim Benzema. To jest dobry traf, to jest dobry początek, myślę. To jest dobry początek, myślę, jak na paczki tutaj, jak na paczkę za 35K, 85 overalla, to nie jest zły wynik. Jeszcze Dawid Neres, witamy bardzo serdecznie. Kolejna paczuszka leci dla Wiewiórka YouTube, proszę bardzo, Wiewiórka YouTube. A dobra, za 50K, taka ładna tutaj paczuszka w tym nowym designie niebieskim. I czy jest walkout dla ciebie, jest walkout, Wiewiórka YouTube i czy jest to! Jest to, proszę! Aj, co to jest? Co to jest? To jest coś słabego. Leeds United, aj, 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 no niski, dobra. Fajnie, jest pierwszy tots. To jest ten z tych niższych lig angielskich, kurde. Ale się podjarałem. Koper, witamy Kopra, Leeds United, proszę bardzo. Fajnie, pierwszy Team of the Season. Pierwszy Team of the Season. Nie ma drugiego w paczce, ale jest tots. To jest fajna sprawa, to jest fajna sprawa mimo wszystko. Ile warty jest? Jest warty, moi drodzy, zadziwiająco dużo. Kurde, nie wiem, czy go sprzedawać. Nie wiem, czy go sprzedawać, czy nie, bo będą te paczki z ale nie, to będziemy robić SBC, przecież będzie te karty z tych zadań tygodniowych pod SBC, więc tutaj 40 koła wpada, to jest dużo moim zdaniem, to jest dużo naprawdę. Mega paczka leci, proszę bardzo, bez subskrybenta, bo się jeszcze nie zmieniło. Nie ma walkoutu, ale jest jeden walkout dla Dla Kroks. Nie, to jest toc! Co to jest? LOL. <laughs> Dwa tocy. No to jest bez walkoutu toc, no ale to jest shit, kolejny toc. I to jest niestety wymienny toc, tamten mógł być wymienny, byłoby fajnie, gdyby ten był niewymienny, a tamten był wymienny. Ale moi drodzy, zyskujemy drugiego totsa z rzędu. No te tocy wypadają, ten jest już toc warty chyba, tak? Ile on warty jest? Ty. A on też jest warty 40 koła. Ale ten też jest... Czekaj, a to jest mega paczka, Boże. Jezu, zapomniałem, bo to wszystko za rivalsy, bo mega paczki zawsze miałem. A, nieważne, dobra, nie komentuję tego, ale dobra, jest drugi toc. To jest dobra, dobra sprawa. Paczki za 100K w ciemno, możemy jedną paczkę za 100K w ciemno zrobić, drugą normalnie zrobimy. Manczel i Michuk z X Gaming, dla ciebie, dla was poleci taka paczka podwójna. I zobaczymy, co dobrego trafimy. Paczka rzadkich zawodników, to jest też paczka niewymienna. Te dwie ostatnie będą wymienne za 100K. Nie ma walkoutu, szczerze zdziwiłbym się, gdyby był walkout. Nawet ekranów nie ma w paczce za 50K. Ulala, no to grubo, to grubo. Jak tutaj walkoutu nam nawet nie pokazało Demir Bey, <laughs> trafiony w paczce, no dobrze, dobrze. No i ostatnie dwie paki za 100K. Tutaj, ojejku, ile tego jest, to chyba wszystko Quicksell, chyba że ewentualnie Rydigera będę miał. O, wszystko mam niewymienne, za dużo mam tych kart niewymiennych, trzeba będzie to wszystko poprzepalać, moi drodzy. Jarek i Anna Siemińska. Dla was będzie paczka, bo no teoretycznie tutaj moderatora nie będę tutaj może brał tak mocno pod uwagę, bo wy jesteście zawsze na streamach, więc zawsze możecie paczkę, ale dla Anny i dla Jarka leci paczka pierwsza za 100 tysięcy, byście pierwsi. Proszę bardzo. Czy będzie walkout? Nie ma walkoutu, przykra sytuacja, szkoda. Szkoda. W tych gorszych paczkach były walkouty, w tej nie ma, to jest zmienna paczka, przypominam, więc szkoda, ale jest to Rabiot, czyli piłkarz, który jest niewolnikiem w klubie Paris Saint-Germain. <laughs> Naprawdę Kowal napisałeś pierwszy? Ja to chyba zweryfikuję. Czekaj, Kowal, gdzie ty napisałeś pierwszy? Czekaj. Bo Kowal nam tu nie wierzy, ja sobie napiszę, czekaj, Kowal. Nie, no ewidentnie, ewidentnie. Chyba że u ciebie, bo u mnie jest inaczej. U mnie napisał pierwszy Jarek i Anna Siemińska. Później napisał The Gaming, Frozix, Kamil, pozdrawiam, Mexu, Iwona P. Witam bardzo serdecznie. Wy napisaliście pierwszy. U was to może być inaczej, nie? Dobra, ta paczka wysyłamy, na szczęście ta jest zmienna. Jezu, ile tutaj duplikatów. Weźmy sobie to powywalajmy. I tą ostatnią paczkę możemy zrobić w ciemno w sumie, bo jest to ostatnia paczka. Więc czemu nie? Weźmy sobie to, wyślimy na listę tych tu droższych. Dla Olkusia, dobra, dla Olkusia paczka leci. Włączam i piszę na czacie, co dobrego trafiliśmy. Zobaczymy. W ogóle mamy prawie 500 osób na streamie, bardzo was serdecznie witam. Możecie zostawić łapeczkę w górę, oczywiście, jeżeli wam się stream podoba, będę bardzo wdzięczny. No i zobaczymy, co dobrego w tej paczce wypadnie.
Zobaczymy, co dobrego w tej paczce wypadnie. XD, Boże, nie ma tu nie ma nic. Tots, Hazard, Hazard, to jest Hazard, to jest brat legendarnego Edena Hazarda, który zbliża się do Manchesteru, do Realu Madryt, przepraszam. Ale to nie jest Hazard na pewno ten, który trzeba. Santi mi... Czemu mi pisze? LOL! Ale mnie strollowali się, czemu wy piszecie mi Hazard? Nie no, GG, naprawdę. Szacuneczek dla was. W ogóle skąd ten Hazard? Mamy Informa 85. Okej, oprócz tego Informa, czy coś będzie w tej paczce? Tu może być jeszcze Cristiano Ronaldo w wersji zwykłej. Może być. Albo Mbappé jakiś. LOL, ale paczka. Ale paczka, dobra paczka w sumie. Thomas Miller. Okej, no i mamy Informa również. Dwa informy w paczce. Nie jest tak źle, to nie jest najgorsza paczka. Widziałem gorsze, naprawdę, widziałem gorsze. Dobra, wysyłamy sobie do klubu tą paczkę.